Siemanko, cześć, dzień dobry, witam Cię serdecznie, Michał z tej strony. Piątek, piąteczek, piątunio. Wspaniały dzień. Wspaniały dzień na testnet, jakby nie patrzeć. Drodzy Państwo, dzisiaj przeklikamy sobie taki jeden bardzo miło, szybko i przyjemnie będzie. Temat już znamy, bo będzie to SHARDEUM albo SHARDEUM. Cokolwiek uczyni Cię szczęśliwym. I no i to tyle w sumie. Bez już nie przeciągając, zapraszam na intro! Tak na luzie dzisiaj, oj nie to, na luzie dzisiaj bez kombinowania. Zapraszam tutaj na mojego bloga, oczywiście też fajne rzeczy tutaj można znaleźć. Poza tym temat SHARDEUM już znamy, w ogóle polecam tego gościa, fajne tu materiały czasami dodaję. Tutaj widać, że już 3 miesiące temu jeden był, 7 miesięcy temu też już coś tu kombinowali. Do tego derpa to jeszcze możliwe, że sobie wrócimy. Tu hodlerka, a tej to dawno, o miesiąc temu, a to nie wiem co tutaj było. Pan Paczka, Paweł Paczka nie znam niestety. Ale tu materiały te są w miarę, widzicie, że macie nawet podzielone na rozdziały, jest fajne, polecam. <laughs> A my wbijamy tutaj SHARDEUM. SHARDEUM to jest kolejna L1, blockchain warstwy pierwszej. Fajny, skalowalny, dużo transakcji na sekundę, smart kontrakty, wszystko czego nam potrzeba. Generalnie tokenomia tutaj też się zgadza. Noda by w ogóle pasowałoby postawić, noda by pasowało postawić, ekosystem airdrops tutaj też jest przeznaczony 5%, więc nam to pasuje, ale jest tutaj jeden mankament. No bo trochę siana tutaj mają mało, 18 milionów tylko zebrali, ale to wiecie, jeszcze nie wszystko stracone. VC-ki tutaj jakieś są, Angels też, Kraken, CMO, Kraken. No fajnie by było, jakby dozbierali trochę. No ale wiecie, porównując taki ZK Sync na przykład w zeszłym roku 200 baniek jeszcze zebrał. Teraz tam mają chyba 450 czy 60. No to trochę porównania nie ma, no. Ale tak jak mówiłem, nie ma co tutaj ich przekreślać na samym początku. Dajmy im szansę. W instrukcji i w dokumentach mamy wszystkie kraniki tutaj. Działa to na MetaMasku elegancko. Na Discord tutaj jest jeden kranik. Działam w taki sposób, że dajemy faucet. Ja tutaj nawet trochę mamy jeszcze tych tokenów. Wklejamy elegancko, Enter. No i super. I powinny się pojawić niedługo na moim portfelu. Bo tutaj macie tą jedynkę i jeszcze macie Liberty dwójkę czy coś tam. Tutaj jest jeszcze jeden kranik taki, trzeba puścić tweeta i kolejny trzeba również puścić tweeta. To sobie ogarniecie. Dodatkowo tutaj jak wejdziecie w endpoints, to możecie sobie dodać te sieci, jedną i drugą, ale to przy tych dAppsach jak się łączycie tutaj, przy tym pierwszym swapie to jest Swapped Finance.
Jak się będziecie łączyć, to Wam powinno dodać właśnie jedną z tych sieci. Widzę, że tu wskoczyło jakieś 20 sztuk kolejnych. No i co? Tutaj normalnie sobie swapujemy po prostu. Możemy dwie sztuki sobie zeswapować, powiedzmy. Zatwierdzamy, potwierdzamy. Transakcje super tanie, lecą super szybko. Proszę bardzo. Możemy jeszcze sobie jakieś USDC na przykład. Fairtran, no i pochwaliłem. Dobra, to na tego USDC może sobie spróbujemy zeswapować. Jak już tutaj jesteśmy, to nic, ciśniemy go dalej. Dobra, dobra, fajnie. To jest jeszcze pending, nie? No i teraz elegancko. Dobra, to ja i tak proszę. Zatwierdzamy, potwierdzamy i mają oni jeszcze tutaj Dogecoina. To też dwie sztuki sobie weźmiemy. Dobra, przeszła. Czekałem, aż przejdzie tamta, żeby puścić kolejną. Nie chcę tutaj zapychać nic. Już dostałem po nosie, także dobra, pulę jakieś postawimy sobie. Na 0,2 Doge się zeswapował, tu możemy dać approve'a, to im maxa dam, next approve. Dobra, to możemy dodać teraz tą płynność. Na pewno warto jest sobie tutaj ślad zostawić na tych deksach. Dobra, chyba poszło. Co jest akurat tutaj ciekawe, to że oni budują właściwie Layer 1, który jest kompatybilny z EVM. No i tutaj mi to nie przeszło teraz. Więc będzie to bardziej taki sidechain albo no nie wiem, jak to wytłumaczyć. Dobra, teraz weszło. Może nie musimy wszystkich akurat tych puli stawiać. Możemy przejść do kolejnego Ice Cream Swap. Tutaj design akurat Pancake'a zwędzili. Możemy też sobie dwa tokeny zeswapować na ten ich token ICE, do którego postawimy płynność. Zobaczymy, jakie tam są farmy. Dobra, tutaj to niech się nam zatwierdza. Liquidity Farms. A, nie ma nic aktywnego. Launchpad. Switch to network, to ja nie chcę. Launchpad działa na core blockchain. O, zatwierdziło mi tą transakcję, sprawdź core chain. No to oni już sobie coś tutaj zebrali. Można sobie przebrydżować. Dobra, no nic. My wracamy tutaj na to SHARDEUM i możemy dać jakieś liquidity. Add liquidity. Ice Cream nam tu od razu już wyskoczył, tak, poproszę. Enable ICE. Możemy mu im tu dać wszystko. Tak jest, approve. Dobra, dajemy supply, confirm i niech to leci. Nie no dobra, możemy zostawić tak, jak jest. Przykład trochę tej puli usunąć. Też taki myk zrobić. Musimy dać podpis i dopiero usunąć. Confirm. Dobra. Skakujemy na kolejną aplikację. To jest bardziej taka aplikacja analityczna, ale można też tutaj sobie tradować. Połączmy się najpierw MetaMaskiem. Elegancko. Tutaj cross-chain nie działa. Meta, mamy takie swapy. No i swapy tutaj są z wykresem. Wykres czasami się ładuje, czasami tak szybciej, czasami wolniej. Mamy też takie zwykłe. O, możemy sobie wyłączyć ten wykres. Transaction fail. Dobra, zróbmy sobie tutaj swapa, no to USDC. Zobaczymy, jak to działa. No trochę go zamula tutaj. Zresztą jest informacja, że działają na testnecie i może być wolno, wolno odpowiadać. No tak trochę myśli, trochę mu schodzi, ale przeszło.
Elegancko, sukces. Tutaj akurat puli płynności się nie da żadnych postawić, więc swap to jest jedyne, co możemy zrobić. Możemy jeszcze sobie zwrapować tego SHARDEUM, jedną sztukę na przykład. Dobra, ciach. Żeby chociaż dwie jakieś akcje były zrobione, bo tak szkoda mi stąd wychodzić tak od razu. Dobra, tutaj niech on sobie to swapuje, a ja sobie zobaczę. O, dzisiaj transakcji prawie 20 tysięcy. A nie, bo to są łącznie tylko na tym dAppsie, a na chainie daily transaction tutaj mało. Nie ma nas. To po części też dobrze, bo jest luźno. No dwie transakcje nie przeszły dzisiaj. Dobra, możemy zajrzeć do kolejnego, tego już powinniście znać. Tutaj można sobie zarezerwować domeny na Polygonie. To już połączmy się. Tak, my account. No, na Polygonie rezerwowaliśmy już, ale to jest domena na SHARDEUM. Końcówka SHM. Tak jest, to jest moje. Ale dodatkowo jeszcze możecie sobie tutaj Sphinx DApp i na SHARDEUM testnecie też możecie sobie zarezerwować. Ja również mam. Znaczy nie, to jest dobra, weź to. A i tylko tutaj nie mam żadnych tokenów. Znaczy w sumie to mam, tylko kolega nie wie. No dobra, teraz mi się udało. Zarezerwowanie kosztuje 8 sztuk. Confirm register domain. A i nie przeszło. Próbujemy jeszcze raz. Zobaczymy. Tu mi się portfel odłączył w ogóle. Dobra, próba druga. No, coś nie idzie, ale ta w sumie nie jest tak bardzo ważna. Najważniejsza jest ta na Polygonie. Nie pamiętam, ile wtedy za nią płaciłem, ale na pewno nie były to jakieś duże pieniądze. Dobra, jebać. Lecimy teraz na NFT-ki. Łączymy się oczywiście, że musimy się tu podpisać elegancko w dzienniczku. Tak jest, podpisujemy. No i tutaj możemy sobie wygenerować jakiegoś NFT-ka oczywiście. No ja sobie wygeneruję takiego, okładkę motywacyjnych poniedziałków, numer 6. Jak coś, to zapraszam tutaj. Niedługo kolejny zbiór. Dobra, i wracamy tutaj i upload address. Nie. No tutaj musimy add i musimy wkleić nasz adresik. Chcemy jedną sztukę. Add address. Tak jest, tak, tak, tak. O, on tutaj może dodać opis AI. Ciekawe, czy mi opisze ten obraz. Stands for Milestone Project 6. Ale ściemnił. Nie, nieważne. MP6 znaczy motywacyjne poniedziałki. Tydzień szósty, kolego. AI. Confirm. No i co? Już mamy to. Tu jeszcze można jakieś pierdoły na Twitterze zrobić. No fajnie by było się zweryfikować, bo tutaj jest szansa na airdrop, ale tutaj nic nie działa, proszę Państwa. No tak przy piątku to nie lubię, jak mi nie działa. Tu jest jakiś dashboard. W ogóle to oni działają na wielu sieciach i tutaj jest o, Taiko też jest, Zeta Chain i to można sobie tutaj zrobić, przynajmniej wtedy jak zacznie działać. O, jak on to zrobił? Nawet nie wiedziałem, że jestem u nich na Discord. A, bo tu się trzeba połączyć dopiero. Dobra, ale to możecie sobie przeklikać, a my jeszcze tutaj możemy wymintować sobie, o, trzeba się połączyć. Jedną sztukę płacimy i jest tylko 207 wymintowanych, także wydaje mi się, że warto jest mieć takiego parallel testnet sobie go wymintować w postaci NFT.
Dobra, tu można jeszcze share na Twitter, ale to już mnie nie obchodzi za bardzo. I właśnie na Zeta Chain. Tutaj, o, tutaj można zostawić. Na Zeta oni też są i tutaj można wejść i zrobić analogicznie to samo, tylko że na Zeta Chain. Albo można też coś innego zrobić na przykład przy pomocy AI. Dobra, ja lecę bardzo ambitnie i generate. Te tokeny Zeta to wiecie, gdzie możecie skąd... Wait. Te tokeny Zeta możecie wziąć z Twittera, na Twitterze jest kranik, albo jak coś, to tutaj jest instrukcja i pamiętam, że tutaj też był link. To, exactly, get Zeta. I to jest właśnie to. Dobra, i to AI mi teraz zamuliło, więc spróbujemy od początku po łatwości. Dobra, teraz spróbujemy, żeby AI nam wygenerowało grafikę. Będzie to trwać jedną minutę, Jezus. Generujemy Sunny Monday in Norway i dodamy sobie tutaj od razu nasz adres. Tak jest. Wyślemy dwa, może komuś oddamy jedną sztukę kiedy. Zobaczymy, co nam wygeneruje. No i co się stało? Kończyło się odliczanie, nie ma grafiki. No. Dobra, myślę, że znalazłem godne zastępstwo. Pozdrówki kolego i ten. I robimy to. Zatwierdzamy, potwierdzamy. 0 zeta będzie nas to kosztować super pięknie. I tutaj te same misje pewnie mamy do zrobienia. Zatwierdzone, ok. I tutaj teraz trzeba jakieś piny, ale to one są na Arbitrum, ale one są tylko dla supporterów. Na Discord Rola Trooper. O, ale ja sobie mogę wymintować. No i już, zaliczyło. Sweet, sweet. No tutaj jednak, aha, tutaj musimy, gdzie trzeba zamknąć minting page. Jak będziecie tam w dashboard, tu jest minting settings i tutaj powinno być na close. Dobra, ustawiłem to. Generalnie no, ten czas musi być wcześniej niż ten i wtedy Wam się podświetli ten przycisk i wtedy zatwierdzamy, potwierdzamy i ta faza powinna się już zamknąć. Co mi to nie weszło? Dobra, poszło. Teraz wracamy tutaj. Tutaj musicie wejść w Project Dashboard. Teraz dajemy Verify. Powinno być gitara. Tak jest, zaliczone. Tutaj mamy wymintowany. Co jest tutaj? Minting page, connect, mint, sign, check your wallet. Minting page. A, tu już zrobiliśmy. Verify. Poszło. Twitter powinno też pójść. Tutaj jest jeszcze jakiś Soulbound NFT, Airdrop Stub i trzeba go gdzieś wysłać. Więc tutaj wracamy na ten dashboard, airdrops, tutaj add address. Możemy dodać nasza tutaj jeden, add airdrop. Takie. Tu gdzieś powinno być change to transfer, bo aha, tutaj to jest. Not enough collection supply. Albo ja nie mam tego airdropa jeszcze. Coś tu skaszaniłem. Ja pierdzielę, nie, no, nie spodziewałem się, że to będzie takie ten. Mistrzowski jest ten NFT. A, bo to jest w ogóle mój cytat. No co, no zdarza się. Teraz mam też ochotę właśnie to powiedzieć, bo rozrysowali mi tutaj taką instrukcję, a ja nie czaję teraz. Tak czy siak, gdybyście robili Venoma, to Venom jest nowy do zrobienia, tylko tu na tym Gravixie trzeba mieć USDT.
Żeby mieć, o, tu w ogóle coś się spartoliło teraz. Też pisaliście, że się nie łączy ten Venom, bo jemu trzeba zrobić update, ale widziałem, tutaj się robi update. To nie jest w ogóle, to jest kompas. Venom jest tutaj. Manage Extension Update. Ja mam 1.4.8, a żeby dostać te USDT, to trzeba, wiecie gdzie uderzyć? Tutaj, do tych trzeba uderzyć. I trzeba sobie tutaj swapa normalnie zrobić i tam można postawić trade'a i wtedy wracacie sobie normalnie tutaj testnet. Ja już mam wszystko skończone. O, maintenance, under maintenance. Także na luzie, weekend na luzie, nie ma się co tu śpieszyć. Jakbyście chcieli, to jest tutaj Base NFT, jakiś security first approach, można sobie wymintować elegancko. Mam nadzieję, że to jest na jakimś optymizmie czy gdzieś. Free mint optymizm, tak jest. Metamaskiem się łączymy tradycyjnie i tylko musimy zmienić sieć jeszcze. Już będzie super fajnie. No i mint for free, tu elegancko, mi się podobają takie free minty, mint successful. I to by było tyle w temacie. W sobotę bierzemy sobie wolne, bo są wakacje, zresztą zbyt dużo ludzi i tak nie ogląda wideo. Tak czy siak klikania jest sporo, każdy wie, co ma robić. Kręcimy sobie kółeczka na ZK i na Layer Zero, jak są tanie koszta. Życzę Wam wspaniałego i stosunkowo udanego weekendu. W niedzielę zapraszam na hajsoholikowego live'a, powtórkę live'a. Będziemy mówić o najszczęśliwszym człowieku na ziemi i o 6 lekcjach z jego życia. Taki trochę ciężki temat w sumie. I to tyle ode mnie. Poproszę zostawić łapkę w górę. Siemanko, pozdrówki. Jo.